Mountains riding and uh, running alongside the Promenade.
Cześć, cześć, z tej strony Tomek. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, bo tu zagłuszają mnie panowie z konferencji prasowej prosów, która właśnie trwa.
And uh, yeah, it's been uh, eight fantastic weeks in Nice, and uh, I feel like uh, uh, yeah, just crossing fingers that uh, I have some good legs, and um, because if you have good legs, it can be a beautiful course.
Znaczy nie tutaj obok na żywo, ale jest transmisja na Telebimie. Jestem tu jako tajny wysłannik, yy, zwinny reporter, który będzie dla Was tutaj relacjonował, co się dzieje. Jestem właśnie teraz w Ironman Village, miasteczku.
If uh, if you're not waking up with the right uh, legs, it's going to be the opposite, because it's really a course that's gonna test you.
Yy, jest gdzie wydawać pieniądze, bo no bo jest. Po prostu jest mnóstwo rzeczy do wyboru.
We have good legs.
Zresztą u mnie szybko poszło, bo widać, że już nowa koszulka jest.
Um, we know that you are sharing the training, you, you
Tanio nie było, ale słuchajcie, no raz się żyje, raz się jest może na Mistrzostwach Świata Ironman.
Oh, that's a lot. <laughs> Yeah, that's a lot.
Ja jestem pierwszy raz jako kibic, może kiedyś dzięki ekipie TRIMP Teamu będę też jako zawodnik Age Grouper, ale to na spokojnie.
I think uh, we all hope that we can all have like a good one. Like uh, uh, we are obviously dreaming about uh, getting two and three, but uh, it's going to be a very tricky to have like a maximum days for all three of us.
Na razie jestem tutaj poczuć vibe, to zawsze był, było moje marzenie, więc jestem i będę wam tutaj relacjonował, pokazywał, co się dzieje, więc słuchajcie, no.
But I think uh, all three of us have like the potential of uh, getting the podium.
Stay tuned. Wchodzimy. Ironman Village, miasteczko Ironmana. Zobaczymy, co tu się dzieje. No, jest expo. Jest gdzie wydawać pieniądze. Tyle wam powiem. No dobra, zobaczmy. Cierpicie na nadmiar gotówki? Ironman przychodzi z pomocą. Wybór jest niesamowity, wszystko obrandowane oczywiście Niceą, Mistrzostwami Świata. Tutaj w tym pierwszym namiocie za mną, który zaraz wam pokażę. A dalej już są stoiska poszczególnych firm. Na jednym z nich francuskiej marki Ekoi. Nie jest to product placement, ale wczoraj było spotkanie, no raczej może nie spotkanie, ale sesja z podpisami Patricka Lange, jeszcze aktualnego do jutra i może nadal będzie aktualny mistrza świata. I mam tutaj, nie wiem, czy dobrze widzicie, ale jest autografik Patricka. No nic, dobra, to ja wchodzę i zaraz wam pokażę, co tu się dzieje i gdzie można wydać hajs. No to hajs można wydać właśnie tutaj. Pianki Rocka, no i zaczyna się szaleństwo Ironmana. Wszystko ładnie obrandowane. Tutaj koszuleczki, stroje kolarskie, singlety biegowe dla pań, panów, co kto lubi. Słuchajcie, no jest, że tak powiem, w czym wybierać. Dzieje się mnóstwo, ludzi też mnóstwo. Cenowo to domyślacie się, że to nie są tanie rzeczy. No ale na biednych nie trafiło, nie? Raczej jak już ktoś tutaj jest, startuje, ma gruby sprzęt, stać go było na slota, no to pewnie stać go też na bidonik za jedyne, bo jedyne siedemnaście euro bez dziesięciu centów. Trochę dużo, nie? Jak za bidon.
Żelem Maurten, czy ten. Wczoraj miałem okazję przetestować ich, ich hydrożel. Naprawdę yy, dobry. I później poszedłem biegać, był... Uch. No dobra, lecimy dalej. Tu już się zaczynają niekoniecznie obrandowane Ironmanem, ale ciuchy i sprzęt pa- partnerów. O! Hoka, w nich biegałem. Powiem wam, jest moc. No, a tu w dalszej części już nie Ironman, ale na przykład można sobie rowerek naprawić. Można polecieć do Omanu. Idziemy dalej. Przez Expo, przez wioseczkę Ironmana. O, może dysk. Tutaj kanion. Odżyweczki. Ciuchy. No słuchajcie. O, chyba wezmę sobie kawkę. Także sorry, przerwa na kawkę. Idziemy dalej. Pokażę wam wszystko, gdzie tu można wydawać pieniądze. No powiem wam, że kusi. No ja na razie e, zaopatrzyłem się w jedną koszulkę, taką biegową, bardzo fajną, e, obrandowaną Ironmanem i Mistrzostwami Świata. Plus, jak wam pokazałem na tam kilka stoisków temu, dostałem za free czapeczkę z autografem pana Patricka Lange. Dobra, słuchajcie, tu muszę się zatrzymać, bo stąd mam wypożyczone buty karbonowe Hoki, które muszę właśnie oddać, bo niestety tylko na dwadzieścia cztery godziny, aczkolwiek powiem wam, że no, jak już mówiłem wcześniej, są super. W sumie to nie wiem, co można. Można się na pewno napić kawy czy zjeść loda. Tu widziałem wczoraj ludzie jakieś troszkę się ścigali na rowerkach. Pewnie coś można wygrać. Can you beat the best? A, no tak, no. Standardowa rywalizacja. Tu wam jeszcze pokażę mapkę, na której się podpisują uczestnicy. Skąd są? Jak widać, z całego świata. Lecimy dalej. O, przed nami stoisko Ekoi, gdzie wczoraj Patrick Lange podpisywał czapeczki. Jak widać, ludzi sporo. Co można robić lepszego w przeddzień wyścigu niż coś sobie kupić? Też tak mam. W sensie może nie w przeddzień gdzieś wyścigu, ale jak się wkręcę, nie wiem, w rowerowanie, to wydaję majątek na sprzęt rowerowy. O, tu miły pan pozdrawia obserwatorów Trimpa. Lecimy dalej.
O, czyżby to była firma sponsorująca Sama Laidlowa? Chyba tak. Natomiast samego Sama nie ma. No dobra, idziemy dalej. Powoli wracamy do namiotu Ironmana. To już drugi raz tam przez niego łazić nie będę, bo chyba nie ma sensu. Więc ostatni rzut okiem na Expo i lecimy dalej w kierunku strefy zmian. Nie wiem, czy coś zobaczycie, ale tu jest właśnie strefa zmian. Nie będę się przebijał przez ludzi, chociaż może trochę podejdę, żeby wam pokazać kawałek, jak to wszystko tam wygląda. Montują panowie, sprzątają. Idziemy dalej. No jest gęsto, nie da się ukryć. Tu wam jeszcze pokażę, jak to wszystko wygląda tutaj. Proszę bardzo. Jest i Sam Long. Proszę Państwa, rzeczywiście wydaje się być w dobrej formie. Ale chyba nie chcą pana Sama wpuścić do strefy. Kolejni prosi już w strefie. Już się robi mała kolejeczka. No dobrze, idą następni. Coraz więcej. Jedziemy. Hello. Hello, hello, good luck. Strefa zmian w pełnej okazałości, przynajmniej wejście do niej. Jest coraz więcej ludzi, bo za parę minut zaczyna się check-in. Już od dwudziestu paru minut mogą się czekować prosi. Był tu między innymi Sam Long i kilku innych, ale, ale nie wszyscy skorzystali z tej opcji, więc będą musieli też pewnie postać w kolejce, bo kolejka się robi coraz dłuższa. No, że tak powiem, check-in potrwa cały dzień, w zasadzie chyba od dwunastej do osiemnastej, więc na spokojnie wszyscy pewnie zdążą wstawić swoje rowerki do strefy i przygotować wszystko na jutro. A jutro o siódmej rano, siódma zero pięć, start prosów i potem tak przez cały dzień ta zabawa będzie trwać.
And to the fans, our athletes need you today. You, the amazing fans, you are that secret ingredient in the recipe of success for every one of the athletes, professional and amateur. The fans, reigning Ironman World Champion, representing the Schwarz-Rot-Gold Deutschland.
No to słuchajcie, za jakieś niecałe pół godziny, dwadzieścia pięć minut, wszystko się zacznie.
Three-time Ironman World Champion, reigning world champion Patrick Lange, doing the final preparations here as well.
Wszystko się zacznie tutaj. Yy, będziecie mogli to zobaczyć.
Najlepiej na YouTube Ironmana, bo to jest taki tłok, że nie wiem, czy uda mi się wam to jakoś sensownie to zrealizować. Już jest dziki tłum. I to mówię głównie o kibicach. Zawodników też jest sporo. Spotkałem przed chwilą Przemka, Przemka Gaja, za którego będę trzymał też kciuki, jednego z naszych młodych triatlonistów, jeszcze age grouperów, ale kto wie, może już niedługo będzie startował w kategorii pro. Także Przemek, trzymamy kciuki.
Allez, attention là, la présence des quatre champions du monde, il y a Patrick Lange, je vous rappelle, Sam Laidlow, champion du monde, Gustav Iden, champion du monde, Kristian Blummenfelt, champion du monde, Pion du monde et
A tu zaraz ruszają prosi. Znaczy zaraz jak zaraz, ale wszystko jest już prawie gotowe. No to jedziemy. No to szanowni, prosi ruszają na rozgrzewkę. Mamy tutaj start. Prosi będą się rozgrzewać. A w zasadzie już się rozgrzewają. Kurde, aż bym skoczył z nimi też popływać, powiem wam. Popływam, ale po południu. Albo jak będą jeździć na rowerze, bo jak stąd skończą płynąć, pojadą w góry, to ich nie będzie co najmniej z cztery godziny, więc trzeba będzie jakoś zagospodarować ten czas. Więc może wtedy popływam, a jak nie, to pewnie już po zakończeniu. Tutaj zwycięzca jest e, oczekiwany około godziny piętnastej, czyli jakieś niecałe osiem godzin powinien mu zająć Ironman, a potem co? Potem będą sobie age grouperzy walczyć, a ja sobie będę już może wreszcie też trochę chillował, bo to intensywny czas, ale nie ma. Nie ma lekko, robota depo- reportera wymagającą jest. No i ruszyła prezentacja zawodników, to oznacza, że już naprawdę ostatnie minuty dzielą nas od startu. O, Sam Laidlow, lokalny bohater, ulubieniec.
Просто этот, э, в бухане.
Mam nadzieję, że widzicie więcej ode mnie, bo jak się możecie domyślać albo i nie, za wysoki nie jestem.
Видишь, в ле- в леопардовом. Видишь?
Na szczęście, wyciągając rękę do góry i trzymając na wysięgniku, coś tam jestem w stanie wam nakręcić. No to słuchajcie, no wszystko gotowe. Panowie prosi czekają w napięciu na sygnał startera, by ruszyć do wody. Przed nimi trzy przecinek osiem kilometra pływania. Po trasie pływackiej w kształcie takiej trochę litery W, czyli popłyną, wrócą do brzegu yy, i znowu wypłyną w morze i znowu wrócą i dopiero później polecą do T jeden, gdzie się przesiądą na rowery, pojadą w góry na sto osiemdziesiąt przecinek dwa kilometry.
Yy, sto osiemdziesiąt przecinek dwa kilometra, a potem wrócą i tutaj po promenadzie angielskiej Anglików, bo przepraszam, będą biec cztery pętle, łącznie maraton czterdzieści dwa i dwa. No i po tych dwustu dwudziestu sześciu kilometrach poznamy nowego mistrza świata. No i ruszyli. Ruszyli do wody. Płyną. Tak jest. Płyną na razie na start, bo jeszcze sygnału startowego nie było. Start jest z wody. Zaraz tam się zatrzymają i będą czekać na ostateczny sygnał startera. Także czekamy wraz z nimi. To już naprawdę ostatnie sekundy. Prosi już dawno płyną, a teraz czas na age grouperów. siódma piętnaście startuje y, pierwsza fala age groupu. Age group. Y, wśród nich właśnie Przemek Gaj, za którego trzymam kciuki. Kacper już płynie. Tam widać też naszą świetną triatlonistkę Olę Bańbor w różowym kapeluszu. Można ją poznać wszędzie. Która jest tutaj, żeby kibicować Przemkowi. Ja też mu kibicuję. Zaraz zobaczymy, co tam się będzie działo. Dosłownie sekundy od startu Age Group. Także ruszamy. Znaczy oni ruszają. I poszli! No słuchajcie, jest to niesamowity widok, powiem wam. Aż, aż czuję takie trochę wzruszenie, trochę podniecenie i też tak chcę, słuchajcie, no ale to już tutaj e, myślę, że pełen dystans to nie dla mnie. Nie wiem, czy kiedykolwiek będzie dla mnie, ale krótsze na pewno. Więc e, panie i panowie trenerzy z TRIMP Teamu, szykujcie się na szykowanie nowego zawodnika. A tymczasem trzymam kciuki za cały Team Poland, który dzisiaj będzie się zmagał z tą wymagającą trasą. Wygląda na to, że prosi właśnie wyruszają na trasę rowerową. Tutaj się zbunkrowałem po pływaniu. Jest. Jonas Schomburg pierwszy. Jamie Riddle. I następni. Lecą. Polecieli.
Szybciutko to idzie. No, już pewnie zaraz. No, to do zobaczenia za cztery godziny, że tak powiem. Bo pewnie za tyle mniej więcej wrócą. Sprawdzę tylko, jak tam Kacper. Kacper trzynasty po pływaniu. Kacper Stępniak trzynasty po pływaniu. A na bike start był piętnasty, wyprzedził go Kristian Blummenfelt w tak zwanym międzyczasie. No jadą, jadą, no co mają robić? Co mają lepszego do roboty w niedzielny poranek niż sobie przejechać sto osiemdziesiąt kilometrów na rowerze po wcześniejszym przepłynięciu prawie czterech, a na koniec dla rozluźnienia jeszcze maraton. Bo czemu nie? Słuchajcie, no ja trochę naładowałem baterię zarówno. Słuchajcie, no ja trochę naładowałem baterię zarówno własne, bo właśnie zjadłem własne, bo właśnie zjadłem, ale przynajmniej jakiekolwiek śniadanko w McDonaldzie, ale przynajmniej jakiekolwiek śniadanko w McDonaldzie.
Może nie smaczne, ale może nie smaczne, ale e, panowie jadą na rowerze, są mniej więcej w połowie trasy.
E, panowie jadą na rowerze, są mniej więcej w połowie trasy.
Jak tutaj sobie śledzę na trackerze, to aktualnie na trackerze, to powiem, jak to wygląda.
Jak tutaj sobie aktualnie, już wam spojrzę, aktualnie, już wam spojrzę.
Powiem, jak to wygląda.
E, na prowadzeniu Jamie Riddle, który minimalnie, no, zmienia się na prowadzeniu z Martinem Van Rielem, e, tuż za nimi też jest Jonas Schomburg, tuż za nimi też jest Jonas Schomburg, Kristian Blummenfelt, ale z dwuminutową stratą na piąty, Sam Laidlow podobnie, pięć minut straty.
E, na prowadzeniu Jamie Riddle, który minimalnie, no, zmienia się na prowadzeniu z Martinem Van Rielem, e, e, no na czwartym miejscu e, no na czwartym miejscu Christian Blummenfelt, ale z dwuminutową stratą na piąty. Sam Laidlow podobnie, pięć minut straty.
Kacper po osiemdziesięciu kilometrach był w okolicach chyba dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego miejsca.
Kacper po osiemdziesięciu kilometrach był widzę chyba dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego miejsca.
No nic, no to ja spadam do Expo i wracam na start biegu.
No nic, no to ja spadam do Expo Jadą!
I wracam na start biegu.
Here we go.
Jest!
Mesdames, Messieurs, to the fabulous fans.
Martin Van Riel! I kolejni panowie.
Your Ironman World Champion Martin van der Riel for Belgium.
Tak jest.
Sam Laidlow, Nick Thompson, Australia.
Jest Gustav Iden.
Nick Thompson is forty points to third.
I następni.
And Kristian Blummenfelt, Gustav Iden, Kasper Stornes.
Biegną panowie. Tak jest. Tak jest. Come on, Jamie! Come on! Come on, Magnus!
No i pobiegli. I tak czterdzieści kilometrów, czterdzieści dwa i dwa i będzie koniec. Dobra ekipa, proszę rozgrzać gardła, bo za chwilę będzie bieg Kacper, nasz Kacper. Jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, ale już po prostu lada moment pojawi się tutaj nasz człowiek. Aktualnie na starcie biegu był dwudziesty czwarty ze stratą ponad osiemnastu minut do lidera. I właśnie się do nas zbliża. Tak jest. Dawaj, Kacper! To pokażę wam jeszcze tutaj. To pokażę wam jeszcze tutaj aleję gwiazd
Aleje gwiazd. Zwycięzców. Zwycięzców.
poprzednich edycji, poprzednich edycji, poszczególnych lat. Zaczynamy lat od początku.
Poszczególnych
Zaczynamy od początku.
zaraz dojdziemy bardziej współczesnych zawodników,
Pewnie do, zaraz dojdziemy pewnie do bardziej współczesnych Mark Allen.
zawodników.
Lecimy Mark Allen.
Dalej, Lecimy dalej.
Lecimy dalej. Luke Van Jur, Boom. Luke Van Jur. Oj, zwiało mi kapelusz, sorki. Oj, zwiało mi kapelusz, sorki. Sorry, musiałem wrócić po kapelusz. Sorry, musiałem wrócić po kapelusz.
Idziemy dalej.
Chris McCormack, Chris McCormack,
Idziemy dalej. Pete Jacobs, Pete Jacobs, no i
No i tu już bardziej współcześnie Sebastian Kienle. I tu już bardziej współcześnie Sebastian Kienle. Jan Frodeno i Jan Frodeno.
Blue,
No i ostatni zwycięzcy Gustav Iden dwa tysiące dwudziesty drugi.
i Blue.
Sam Laidlow tutaj dwa tysiące dwudziesty trzeci. No i ubiegłoroczny mistrz z Kona, a także e, bo łącznie Patrick Lange jest trzykrotnym mistrzem, wygrał też w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym. Dzisiaj chyba nie wygra, bo gdzieś jest daleko. Niemniej i tak jest, wiecie, legendą. I to absolutną legendą. Więc tak czy siak zapisał się już w annałach, jak to się mówi, tej dyscypliny. A my idziemy na górę. My. Ja i wy. Pojedziecie ze mną. Pokażę wam jeszcze z góry, jak wygląda start trasy biegowej.
As well. Well, we're looking forward to another national clean sweep. These three have done it in Bermuda. Clap your hands, clap your hands, everybody come on. Clap, clap, clap your hands, clap your hands, everybody come on. And Jason, five more minutes, five more minutes.
Ironman World Champion, Norway's Casper Stornes. Casper, twenty-two Ironman World Champion, two-time Ironman seventy point three World Champion, Norway's Gustav Iden. Gustav, congratulations. What a race, what a day for Norway. I know you'd love to be world champion again, but how happy are you for Casper?
Truly, truly insane. When us three running out together, just like in training. Yeah.
Yes, in Nice, the Vikings are victorious at twenty twenty-five Ironman World Championship. So D J Daly, stand by to all the fans and everybody up and down the finish line.